Mań, dziewczyna ze mną zerwała dzisiaj Nie, gościu, kobiet jest tyle Zobacz, wystarczy przejrzeć się po internecie Laski się nie szanują Po kaczyce? Po nudes Nie, to zasuba, wiesz, to zasuba. Szmata Wiesz, może Idę sobie po kole Więc zaraz wrócę Mogę to da wszystkim O, Prakasz. sobie tak? Git będzie o, tak. Kobiety zazwyczaj same się wyjaśniają. Wystarczy, że pozwolisz i... Pozwolisz mówić laskom. No bo ja jestem szmatem, ja jestem kurwą! Chyba, że była fajna, ale jak była fajna to by cię nie zostawiła, więc jest tyle lasek, które można do wszystkiego naprawdę o znajdziesz do tańca Hej Hej Ładnie tań. Jakie <śmienicza> boże! <śmienicza> Szczęść Boże! Witam Państwa! Witam! Witam! Kiedyś stanął nad brzegiem Szukał ludzi O pójść za nim O Panie! To Ty na mnie spojrzałeś o... O panie, Dziś, Dziś imię. Jestem bieżący i rozmawiam, bacisz. A to jest takie po prostu zwykłe pokazywanie dupy. To, to jest takie, bym powiedział. artystyczne pokazywanie dupy. To jest coś innego. Jest ten pierwiastek sztuki. Pokazuję taką zmianę content. Dobry, dobry content No w sumie to jest dobry atrybut. Dwa atrybuty dobre. Kaj, zwolicie laskę, fajna dupa, słabe cyce, czy słaba dupa, fajne cycy? Fajna dupa. Ja lubię takie coś co piszą sobie niki na dupie za pieniądze Mmm... Nie wiem Nie wiem wszyscy, w... wszyscy wiedzą jak to jest ze streamerkami, nie? Czy nie? Zwykła dziwka, ta i ta Nie mógł ci chodzi. Hey, kolego, kolego, uspokój się, Szałem kobiety, okej? Okay? <gibli> czy, czy content na Twitch to musi być Heche he, rucham, penis dziura? O! <gibli> <gibli> Czy możemy wyjść z spoza tych, tych ograniczonych żartów? Wszystko mam zajebiste. Zajebistego kutasa, gościu. Ja komuś czasami wyrucham matkę dla okazyjnie. Swojej starej szaszłyk robię. Wsadzam jej kurła jak dwururkę w odbyt. Teraz dopiero boli! Szmatosz! Rolls Royce, Bentley, Aston, Rolls CELUJ W TWARZ! No ale takie rzeczy, to już trochę za mocno Co kurwa za mocno, to jest internet Twarda bania i zaciśnięte pięści Jebać Dzisiaj nie ma przeba, hajsz trzeba rozjebać Kurwy zroksy jeba, jebać ci się nie bać Twarze Polaków zdabią biało-czerwone warwy, krew z nosa i sperma na twarzy Tak, sperma z kutasa cieknie, no nie no chłopcy Kurwy się jeba, jebać, jebać i się nie bać

Świeca! No, nie, A świeca? Czekaj... nie świecę z Nie, Dlaczego masz czerwone w oczy? Bo jestem ci punką. Tak, ja śpię cały czas. Wciągam krechy. Nie ma dnia, żeby nie chodziła na ćpana w ogóle. Nie, nie, powącham towaru z swego chuja. Przeliżemy się. Niestety nie liżę się z psami. Ale oh, kurwa! <laughs> Instant. Wyruchałbyś mnie. Uwieś mnie nie chciałbyś. Um, ale kurwa, ale. Ale bym ci gardę głębej, tak samo jak w jung I wyjdź z mojego streama. Świat się pali, a ja wpadłem po pojale. Hej, hej. Żółwisty pożale. Z drogi do sukcesu równo wyaswaltowa.